Od kilku dni napotykam na pewne filmiki, które są umieszczane, tworzone przez osoby, które nie mam pojęcia, czy są psychologami, czy coachami. Natomiast te treści są niepokojące, a mianowicie dotyczą toksycznych relacji z rodzicem. Narcystyczny rodzic, toksyczny rodzic, jakkolwiek by to nazwał. Zachęcają w tych filmach do pozostania w relacji z takim rodzicem. Idealizują tego rodzica, usprawiedliwiają jego działanie i tak naprawdę koloryzują. Mówią na przykład, że dzięki niemu pojawiłeś się na tym świecie i tak dalej, i tak dalej. Że błędem jest zerwanie więzi z toksycznym rodzicem. Wasza psychika nie jest mocniejsza niż więzy krwi. To po pierwsze. Po drugie, toksyczna relacja, skutki, o których mówiłam. Naprawdę nie ma znaczenia, że jest to wasz rodzic. Nie ma. O co chodzi? Coraz więcej ludzi uświadamia o narcystycznym zaburzeniu osobowości, o socjopatii i tak dalej, o skutkach. I dużo ludzi otwiera oczy, budzi się, zrywa więzi, wychodzi z toksycznych relacji. Co się dzieje? Dochodzi do samouleczenia. Ludzie wracają do zdrowia. Wiedza, powiedziałam kiedyś, wiedza jest potężną bronią w walce z narcyzmem, z narcystycznym zaburzeniem osobowości, bo dokładnie tak to się nazywa, narcyzm nie, narcystycznym zaburzeniem osobowości. Już sama wiedza pozwala wam jakby ochłonąć i rozpocząć proces samouleczenia. W momencie, kiedy pozostajecie w toksycznej relacji, nawet jeżeli używacie wszelkich metod konfrontacji, ja o tych metodach też mówiłam, to jeżeli chcecie zaznać relaksu, spokoju, wyciszenia, to cały czas będziecie ze strony narcystycznej osoby czy rodzica nękani. Gdy go zdemaskujecie, może być nawet niebezpiecznie. Te osoby im starsze, tym gorsze. Są bardziej aroganckie, bardziej konfliktowe, zrzędliwe i tak dalej, i tak dalej. Ale o co chodzi? Im więcej ludzi pozostanie w toksycznych relacjach, w toksycznych związkach z takimi osobami, tym więcej przybędzie osób do leczenia. Tu chodzi o pieniądze, więc od razu, kiedy oglądam tego typu film, od razu mi się zapala czerwona lampka. No tak, chodzi o zysk. To tak samo jak niektóre poradnie psychologiczne oferują terapię małżeńską z narcyzem, o której też mówiłam.
Ucierpi wasze zdrowie, wasza energia, wasz czas i wasza kieszeń. Więc jeżeli macie do czynienia z toksyczną osobą i macie możliwość zerwania tej więzi, wyprowadzenia się od tej osoby, to proszę bardzo. Nie zachęcam nikogo do pozostania w związku z osobą toksyczną, bo to się naprawdę źle kończy. Niestety mamy wielu nieuczciwych ludzi, wykształconych w dziedzinie psychologii, którzy radzą właśnie w ten sposób. Radzą z chęci zysku, bo niestety klientów ubywa oczywiście. Ludzie są bardziej oczytani, psychologii w szkole nie uczyli się, wiadomo, bo nie było wykładów z psychologii. Natomiast są książki. Ja bardzo zachęcam Was do czytania anglojęzycznych książek, bo tam jest naprawdę fachowa wiedza na ten temat. Ja też moją wiedzę czerpię z tych właśnie źródeł. Zresztą literaturę też Wam podałam. Warto uczyć się języka angielskiego, bo nie wszystkie książki są niestety tłumaczone na język polski. Terapia CBT bardzo dobra. Jeżeli jesteście w stanie znaleźć książkę w języku polskim o terapii CBT czy technikach CBT, to proszę bardzo, bo to też są bardzo przydatne techniki. Natomiast mówię jeszcze raz, osoby, które zachęcają Was do pozostania w toksycznych relacjach, nawet z rodzicem, to są osoby nieuczciwe. One liczą na zysk w przyszłości. Więcej osób będzie chorować i wówczas więcej klientów czy pacjentów im przybędzie. A chodzi o pieniądz. No, to tyle. Pozdrawiam. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Zaczął padać deszcz.